Siemano kolano, moi drodzy, dzisiaj jest odcinek z Minecraft. Widzicie, y, Wojanowice się zmieniły. Sobie tak je nazwałem. Proszę mnie nie zarządzić, ale y, nie ma znowu swój skin, tylko że czarny. Udało mi się y, zenchantować swoją zbroję i mam tutaj golema. O, Rysz tam był y, ten gablota dla Ryszarda. O, a tam... A... Się cofnąć. O, muszę się cofnąć. A widzicie, y, tam, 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 tam y, jest dom mojego kolegi, czyli ten, y, o ten pieskowy. A ja nie przedłużam, tylko was pooprowadzam po Wojanowicach. Zacznijmy od, regularnie od mojego domku. To jest mój dom. Tak wygląda, o, tu jest Pimpek, jak go sobie tak nazwałem. Mam lagi. Domu Sabika. O, jeszcze mnie pokochał. O. Tu mam regularnie stół, ale dzisiaj będziemy robić naszą tajną bazę, o której, o której nikt nie będzie wiedział. Ona będzie tutaj. Tutaj się będzie zaczynała. Więc robimy. Dobrze widać? No dobrze. Więc ja już tu zaczynam kopać. Muszę sobie wziąć pocho- pochodnie. O, jakiś nowy blok. Muszę sobie wziąć tu pochodnie. Do ręki. O, teraz widzicie? Jestem na piaszczystej yy, wiosce, czyli na mojej. Sama ją sobie zbudowałam. No, że zbudowałam, ale mi się wygenerowała. W ogóle wioska będzie fajna. O, ja już to tutaj coś zrobiłem. Wow. O, już zapomniałem. Ten serwer ma już tyle lat. Oczywiście y, kiedyś wrócimy do tamtego serwera. Już naprawdę tamtego.
Wow. Z tamtego y, mam nową wersję Minecrafta, tą najnowszą jeden siedemnaście. To, to ma to wie, ale chciałem was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału. O, zasubskrybowania. Tak jest, zasubskrybować trzeba. Jeśli dobijecie tutaj dziesięć tysięcy łapek w górę, to będzie kolejny odcinek, co będziemy robić tajną bazę przed moim kolegą. Jeszcze y, go nie ma na, serwer na serwerze, ale zrobimy mu kilka pułapek, więc będzie fajny odcinek. Oglądajcie do końca. Jestem w enchantowanej zbroi i oglądajcie do końca. O. Tutaj zrobimy tak. Tu będzie nasz save. Chyba zrobimy tutaj save. Będzie tak fajniej. A szczególnie ja też nie wiedziałam o tej tajnej wiosce, tej tajnej bazie. To kiedyś, kiedyś dawno, y, y, tak. To jest serwer z roku dwa tysiące dwudziestego. Roku. dwa tysiące dwudziestego. Jeszcze to nie nagrywałem, ale, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym próbuję nagrywać, no. Czekajmy. Wow, tutaj nawet dałem ten trackpad. To sobie tak nazwałem. Minecrafta możecie zainstalować na stronie Mojang lub na sklep Play lub na App Store. I też lub na, na tym, na, na komputerze, na sklepie lub na komputerze na sklepie i na stronie. Będziemy musieli sobie zrobić tajną bazę. Tutaj będzie ten, wiecie, że jak coś, jak spadnę czasami. Tutaj będzie water. Albo nie, tutaj może nie być water, tylko tu będzie ten drabina i ja tą drabinę za chwilę robię, żeby szukać drabinę. Okej.
Jestem na nowej wersji Minecrafta. I ten świat mi się otworzył. Fajnie, naprawdę fajnie. Kiedyś zrobię odcinek z moim kolegą. Jak będzie na pranku. Prankowany przeze mnie. Czekajcie, bo muszę sobie zniszczyć tą pochodnię. I to. Żeby nie było tak, tak ciemno, to sobie dam tutaj glowstone'a. No, najwyżej to sobie dam. Już nie ma nic. Czego mi się włączy? O! No i to będzie też ładne. Nie wiem, czy wam się podoba, ale z drugiej strony zobaczymy, jak schodzę. Tu idę do swojego magazynku, do tajnej bazy, a tutaj schodzę. O, i jestem. Musimy to tylko przerobić jeszcze na zielono. Wy możecie sobie zrobić jakąkolwiek bazę. Ja sobie zrobię na zielono. Tutaj damy pochodnie. Ten piesek tutaj jest, więc trzeba będzie go usunąć. O tak usuniemy go. A niech sufiks zostanie taki. Co ja zrobiłam? Nikt się o niej nie może dowiedzieć. To będzie długi odcinek, więc więc trochę to potrwa. Zobaczymy. Będę szukać. Aha, dam piasek. Mamy tu piasek. O. Mam nadzieję, że to nikt się do tego nie złapie, ale można by było spróbować.
<coughs> Przepraszam, że troszkę się kasznięcie, ale jestem alergikiem, więc okej, tutaj. Poczekajcie na chwilę. Ale y, kiedyś wam to pokażę y, po pięciu latach na żywo. Będę miał lepszą kamerę. Ale tutaj i tu będzie ok. Skarb jest tutaj zrobiony. A tutaj